Witam serdecznie widzowie, z tej strony Anubis i zapraszam was do kolejnego odcinka z Piasków Czasu Prince of Persia. Jak widzicie, musimy wrzucić tego naszego kamulca, to go już wrzućmy do końca, żeby dostać się, szczerze to sam nie wiem gdzie.
Zostań tam!
Ale po co ty krzyczysz? Bo teraz to już się sam nawet nie wiem, gdzie ja mam iść. Bo tutaj sobie otworzyliśmy. Dawaj, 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 dawaj.
Nie martw się o mnie! Nic mi się tu nie stanie!
Nie, no tutaj nie. Teraz pytanie, gdzie mamy iść tak w ogóle? Ciekawe. Tutaj?
Te drzwi nie wyglądają na zbyt solidne.
No solidne, ale my się...
Myślisz, że udałoby ci się rozbić je mieczem?
A kim ja niby jestem? Rustamem?
Bo tutaj nie możemy się przeturlać, no nie. Ach, widzowie, zaraz dojdę gdzie? No dobra, widzowie, lecimy do poprzedniej lokacji. Bo to tam spadł na ten nasz kamiuszczek. I hop. I hop. Możesz wbiec na tą ściankę? Nie, zaraz coś tu zaraz uderzy. I hopa. I on tutaj spadł. O właśnie, jest nasz głaziuk. No będziemy musieli tym załapać. A, tutaj go trzeba będzie przyciągnąć. Innego wyjścia nie będzie. Sekunda, widzowie, coś mi się, coś, nie wiem, czy nie skraszowało. A nie, wszystko w porządku. Coś nagle mnie dziwnie odcięło. Ale jest w porządku. Jest w porządku, dobra. To musi spaść tutaj, to jest pewne. Teraz gdzie go tu przytaszczyć? A, to... Tak, napij się wody. Masz rację. No się... Puść. No kurde, no. Złap tego kamiuszka. I hop. I na górę. I tu mam mgiełkę. Fantastycznie. Ja się zaraz do góry wchodź. O tak.
Nie, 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 nie. Tutaj. Dobra, tu się mamy nasz filar, tak, nie puścimy go. A tutaj? Chyba tak. Tak jest. Aha, w taki sposób chcieliście nas zrobić w bambuko. Dobra, tu musimy przejść przez te kraty. Hop. Hop, hop. Musimy zejść. Dobra, hop. I hop. Tam, tak, tam teraz. I po całej długości. Dobra, nie. Tu, tutaj i hop. I hop. I hop. I hop. I hop. Tak, hop. Dobrze, skoczyliśmy. O, tutaj się troszkę... No dziwne. Opa. Pod ostrzem. I pod kolejnym ostrzem. Pozbądźmy się go. No dobra. Oj, mnie zaraz coś tutaj... Chodź tu. I to dwa kopy dla ciebie. Uderzenie dla ciebie. Dobra, pozbądźmy się jeszcze jego. A ty standardowo góra. To tak szybko mknęło. Nie ma podnoszenia się, oddaj duszę, ale powiem już coraz ciężej te księżyce zdobywać, bo to coraz wolniej idzie. Chciałem to zauważyć. Leżyć. Tak samo i ty. Oddaj duszę. Ty tak samo. Ilu was tu jest, no? Ja się zaraz tu...
I koleżankę wywalił. <laughs> Dobra, ty. Oddaj duszę. Ty tak samo. Zdążę czy nie zdążę? Nie zdążę już. A się troszeczkę zregenerował, no. Łajza. I kolegę wywalił. No jak ty mogłeś tak kolegę potraktować? Ale dla mnie lepiej, że... O. Połóż się. Połóż się. Będzie ci lepiej. Dobra, zobaczmy, co nasza wizja ma nam do powiedzenia. Tu odsunąć jakiś barek. Tu zacznę skakać. Tutaj, o Jezu, kolumnów pełno i mam miecz. I normalnie przebijemy się teraz przez ściankę. A tak zapiszmy.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Fantastycznie, że zaczniesz opowiadać od tego miejsca. No innego wyjścia nie ma. Idziemy tędy. Turlaj się. To nam było potrzebne, tylko teraz pytanie, gdzie to nam jest potrzebne? Czy to było nam gdzieś tutaj potrzebne? Tak, bo tu jest...
Chyba widzę tę poświatę, o której mówiłaś.
Uważaj!
Ja tam nie wejdę nigdzie. A, już widzę gdzie. Od razu sobie to ustawmy tak jak trzeba. Czyli tutaj. O, i do góry. To my musimy się... O, tutaj tylko. I hopa, do kolumny. Całe szczęście, bo myślałem, że mi się... I hop. Milimetr, centymetr, centymetr! Tylko. O tak. I hop. Już myślałem, że znowu będę się denerwował. I tak. Niżej deczko. Żebyśmy nie uderzyli w sufit. Hop. Hop. I hop. I kolejna mgiełka. Fantastycznie. Tu jest też... Szczerze chyba mi się wydaje, że też są drzwi do rozwalenia, ale to potrzebujemy tamtego mieczyka. Który właśnie? Tak jest, który właśnie zdobywamy.
Aha. No to fajnie. No i teraz pozbywamy się tych drzwi. A i tu jest coś. Uuu. Źródełko. Zwiększymy sobie jeszcze nasze życie. Turlaj się. Mówi, woda życia. I się wydłużył nasz pasek jeszcze bardziej. I tyk, tyk, tyk.
Ty to masz siłę, jak Rustam.
Fantastycznie. Jak to jest? I mi to powiedzcie, że mi tak porównujecie.
To nie ten sam miecz, co przedtem.
No nie. Znaleziony. Znalazłem.
Gdzie jesteśmy?
Mówią, że ten pałac zbudowano na ruinach dawniejszego, starożytnego pałacu. Myślałem, że to tylko przypowieść.
A to chyba jednak nie.
I co teraz?
No trzeba przejść. Znaczy ja przejdę i ci otworzę, a ty przyjdziesz na gotowe, no. Aha. To tak, my musimy to pewnie trzeba byłoby przytaszyć tu. Tak jest. No.
Ja wejdę.
Odsuń się! Zabawa. Bo ja wątpię, żebym stąd doskoczył. Tak jest. Odsunie się chyba, bo jedna, czy nie? Co za... I jeszcze... Ja wejdę. No to sobie wejdź, ale pierwszy mi się odsuń, bo widzisz, że kamulca ciągnę. Zero wdzięczności. Hop. Hop. Opa. I tu musimy się przedostać tędy. Hop, do dołu. Do wyjścia nie ma, trzeba zejść w dół.
Hop, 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 hop i hopa. Fantastycznie. Coś tu zaraz runie. To jest pewne, że coś tu runie. Jest za dobrze.
Tu jestem.
Zostań tam. Zejdę do ciebie.
A tutaj to już my nigdzie nie wyjdziemy. Nie. Ale tamto my na pewno nie doskoczymy, to jest pewne. Wróć. Jak ja mam tutaj zejść? A tutaj się zapaliśmy. Fantastycznie. I hop. No i dobra. I teraz tutaj po półeczce skalnej. Po następnej.
Tu jesteś.
Witam. Dobra, otwórzmy to. Do końca. Aha, czyli w ten sposób trzeba. Skarabeusze wcześniej były na 3, teraz są na 2.
Ostrożnie!
No.
Patrz, szczelina!
Co ty nie powiesz? A ja mam przepaść.
Tu jestem! Dasz radę?
Nie, nie dam rady. <laughs> Teraz nie. Hop. I hop. I hop. I stój na tej płytce.
Udało ci się!
No odsuń się z tej drabiny, bo nie wejdę inaczej. Oho. Przyszli. Przyszli koledzy. O, jakiś z hakiem tu chodzi, patrzę.
Za tobą!
No co ty nie powiesz? No kurde, jak na... Ale miło jo.
Dobra, pozbądźmy się chociaż jednego. Następny. Mamy tyle życia, co kot na opaku, chciałbym to zauważyć. Tak. Dobra, ciebie też już nie ma. Dobra, życie, woda jakaś, woda, woda.
Poczekaj na mnie.
Nie, tu nie ma wody jednak. Ja by to chyba przeskoczę i położę w ten sposób. A, też się broni. Dobra, ciebie zamrożę i ciebie też. Przetnę. Jednego i drugiego ja przetnę od razu. O. Ja się ciebie pozbędę troszeczkę. Dobra, ciebie już tu nie ma. Ciebie też już nie ma. Zostałeś tylko ty, hakowcu. I teraz pytanie, czy tylko ty, czy jeszcze ktoś tu się pojawi? Jeszcze za mało się rozbłysnął. Coś tak czułem, że on się za mało mi rozbłysnął.
Za tobą!
No wiem, że to... Dobra, ale udało się na szczęście ich pozbyć. Nie. Przed ostatnim ciosem trzeba zrobić blok. Dobra. Pozbądźmy się go. Nie, nie. A tam strzelaj troszeczkę lepiej i szybciej. Dobra, następny poszedł. Tego pozbyć za wszelką cenę. Dobra, możemy. Dobra, przecięcie. Kurde! Sekundowe. Następny do kolekcji.
Tamten tutaj. Kurczę, chciałem to. Go możemy się pozbyć, tylko trzeba... No właśnie, bo on robi podwójny atak. Ciebie zamrożę, ciebie też i ciebie też. Next. Next.
Pomóż mi!
Zaraz jestem zajęty, widzisz, że tutaj walczę za zawzięcie. Nic się tam nie stanie, jak troszeczkę powalczysz. Czy to ostatni? Dobra, koniec. Oj, trzeba naprawdę gdzieś tu wodę znaleźć, bo to innego wyjścia nie będzie, widzowie. Zobaczmy naszą wizję. Co nam wizja powie ciekawego? Tak, tu będzie walka zawzięta. Uuu, coś większego jest. Uuu, tak jakby kontra, jakbyśmy się nauczyli kontry dodatkowej.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Dobra. Woda. Potrzebujemy wody.
Co?
Dobra, tu mamy przejście. To fajnie, że jest przejście. O, jest woda. Pij to wodę, pij.
Musimy otworzyć te drzwi. Poszukaj przycisku.
Znalazłem.
Drzwi są otwarte! Wchodzę!
Nie! Czekaj na mnie!
A nam się udało.
Hol żołnierzy. Zapach jedzenia dopiero co zdjętego z kuchni. Kilka godzin temu przy tych stołach siedzieli ludzie, rozmawiając i żartując podczas wieczornego posiłku. Dokładnie tak robią to ludzie u mojego ojca w Siraf.
Aha, aha.
Kiedy nie są na służbie, czują się bezpiecznie w murach zamku.
To nic, ale gorzej tamten mi się nie podoba.
Nie mają wokół siebie wrogów, z którymi mieliby walczyć. Skąd mieliby wiedzieć, że wróg znajduje się pomiędzy nimi?
No to pozbądźmy się go od razu. Jak jest możliwość, to się go pozbądźmy.
Pomóż mi!
Czym? Ja tu mam czterech, czy ja mam tu na sobie trzech? Chciałbym to zauważyć. Połóżmy go i się go pozbądźmy. Dobra, padł. No puść w końcu, no to...
Dobra, następnego nie ma. Tego uzbrojonego to bym sobie na sam koniec zostawił.
Pomóż mi!
Zaraz jestem chwilowo zajęty, bo też mnie leją. Twojej informacji. Jesteś O, tutaj ich jest dwóch. Ohohohoho. Dobra, nie ma go. U. Ten ma tarczę dodatkowy tutaj. Hop. Dobra, następny do kolekcji. No to jest tylko w ostatniej chwili ta kontra. Dobra, gdzie jest reszta? Bo to nie jest to wszyscy. 2, 3. Dobra. Pozbądź się kolegi. Kolegę przetniemy. Żeby nie czuł się samotny. O, tu już się z góry szykował atak, ci ciekawy. Cofnijmy to, bo to jest naprawdę pomyłka jakaś. Cofaj, cofaj, bo ten uderzy nas. Powinniśmy dać radę, powinienem się dać radę cofnąć aż do samego tego. Dobra. Dobra, ciebie już tu nie ma. Dam radę? Powinniśmy dać radę, dobra, pozbyliśmy się. O, to nie było akurat. Nie! No bo jak mnie pociął. A on mnie pociął bezczelnie. Dobra, tego nie ma. Coś tu jeszcze leży. Dobra. Nie podnoś się? O właśnie tak. A ty stój. Coś jeszcze? Wszyscy. Na szczęście wszyscy już. Dobra. Jakoś to poszło, ale byśmy się napili. Troszeczkę się napijmy. To nam powie. Nasza kolejna wizja. No tutaj musimy się wspinać po wszystkim jak zwykle.
Musimy opuścić most.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Ciekawe. No dobra, widzowie, to my musimy tutaj, stąd będziemy startować, tak? Tak, stąd będziemy startować. I tyle, stąd wyskoczyć pewnie trzeba będzie lub coś. A nie, będziemy musieli przebiegnąć, ale dobrze, widzowie, to przebiegnięcie nasze i kierowanie się do opuszczenia mostu będziemy kontynuować w następnym odcinku. Więc widzowie, dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że oglądaliście i zapraszam do kolejnych odcinków. Na razie!